Śnieżyca przyszła niespodziewanie, jakby ktoś w niebie rozsypał tysiące białych igieł i zapomniał je zebrać. Droga krajowa pod Łomżą w jednej chwili zniknęła pod miękkim, głębokim śniegiem, a wiatr niósł go w długich smugach, które przecinały reflektory jak dym. Stary weteran Wiktor siedział przy kuchennym stole, gdy zgasło światło. Wiedział, że to nie awaria, tylko znak. Czas znów wyjechać. Włożył grubą kurtkę, czapkę z daszkiem i rękawice, które pamiętały jeszcze tamte czasy, gdy zimno było codziennym towarzyszem. Na podwórku stał jego wierny U A Z z pomarańczową lampą na dachu. Odpalił od razu, jakby też czuł, że dziś trzeba się ruszyć. Na drodze panowała cisza gęsta jak śnieg. Po kilometrze zobaczył pierwsze światła awaryjne. Srebrne kombi ugrzęzło po osie. W środku młody mężczyzna trzymał kierownicę, jakby to mogło pomóc. Wiktor zatrzymał się, wysiadł i zapukał w szybę. Nie dam rady wyjechać, powiedział chłopak. Razem damy, odparł spokojnie. Podłączył kable, uruchomił booster, a potem podał mu rękawice. Gdy silnik zapłonął, w oczach chłopaka pojawiła się ulga. Kilkaset metrów dalej w ciemności majaczył van. W środku matka z dziećmi i psem. Paliwa zostało tyle, co nic. Wiktor wlał z kanistra kilka litrów, podał herbatę z termosu i przykrył najmłodsze dziecko kocem. Za godzinę ktoś przyjedzie. Powiedział cicho, choć sam wiedział, że nikt nie przyjedzie tak szybko. Wsiadł z powrotem do uaza, włączył lampę i ruszył dalej, a śnieg wirował wokół niego jak wspomnienia z dawnych frontów, gdzie też nikt nie czekał na bohatera, tylko na człowieka, który po prostu przyjedzie. Wiatr przybierał na sile, a noc gęstniała, jakby chciała pochłonąć drogę i wszystkich, którzy na niej zostali. Wiktor jechał powoli, trzymając kierownicę obiema rękami, czuł drżenie kół na lodzie i ciężar śniegu pod oponami. Wiedział, że nie może się zatrzymać. W wojsku nauczył się, że ruch to życie, a bezruch to czekanie na chłód, który zabiera oddech. Kiedy światło jego lampy przecięło kolejną zaspę, zobaczył stary sedan z lekko uchyloną szybą. W środku siedziała para starszych ludzi w grubych płaszczach, trzymając się za ręce jak dzieci. Wiktor zapukał w szybę, a starszy mężczyzna odchylił głowę. Akumulator, powiedział słabo. Wiktor wyjął kable, podłączył, sprawdził klemy. Kobieta w tym czasie rozpakowała termos i chciała podać mu kubek z herbatą, ale on tylko uśmiechnął się. Zachowajcie dla siebie, ja mam swoją. Silnik zapalił, a w kabinie rozlało się ciepłe światło. Niech pan się ogrzeje, poprosiła kobieta. Nie mogę, odparł łagodnie. Ktoś jeszcze czeka. Ruszył dalej, a wiatr szarpał maskę, jakby chciał go zatrzymać. Po kilku minutach zauważył światła zgaszonego auta na poboczu.
W środku siedziała młoda kobieta, studentka wracająca z uczelni. Dłonie miała zaciśnięte na telefonie, który już dawno się rozładował. Podał jej powerbank i koc, zaproponował, by liczyła razem z nim oddechy. Cztery wdechy, cztery wydechy. Oddychaj spokojnie. Rano się z tego pośmiejemy, powiedział półgłosem. Śnieg stawał się cięższy, powietrze ostrzejsze, a mimo to Wiktor czuł w środku spokój. Jego U A Z pomrukiwał jak wierny pies, a pomarańczowa lampa tańczyła wśród płatków śniegu jak jedyne światło w świecie, który na chwilę zapomniał o słońcu. Wiedział, że dopóki to światło świeci, nikt nie zostanie sam. Świt nie nadszedł łatwo. Śnieg nie przestał padać, tylko zmienił ton. Z wściekłego na ciężki, jednostajny, jakby chciał uśpić czujność świata. Wiktor zatrzymał uaza na wzgórzu, by rozejrzeć się po drodze. Przed nim ciągnęła się kolumna samochodów zamarzniętych w bezruchu. Z daleka wyglądały jak karawana zatrzymana na pustyni lodu. Wiedział, że zanim przyjedzie pług, miną godziny, może więcej. Musiał działać. Zapiął kołnierz kurtki, wziął latarkę czołową i ruszył pieszo w dół drogi. Podchodził do każdego auta, pukał w szyby, sprawdzał ludzi. Jedni spali, inni próbowali ogrzać się, tchnąc w dłonie powietrze, które zaraz zamarzało. Wiktor budził ich łagodnie, rozdzielał ostatnie litry paliwa z kanistra, objaśniał, jak ustawiać ogrzewanie, by oszczędzać, ale nie zamarznąć. Kiedy ktoś pytał, kim jest, odpowiadał po prostu sąsiad. Nie dodawał, że był żołnierzem, że zna ten rodzaj nocy, w której człowiek uczy się słyszeć własne serce przez huk wiatru. Przy jednym z aut, rodzinnej Skodzie, znalazł matkę z dwójką dzieci. Dzieci drżały pod kocem, a pies wpychał łeb pod ich ramiona. Wiktor wyjął z plecaka termos, nalał herbaty i opowiedział im krótką historię o gwiazdach, które śpią za chmurami, ale czuwają. Dzieci słuchały z szeroko otwartymi oczami, jakby ten głos był mocniejszy od wichru. Wrócił do swojego auta, włączył pomarańczowe światło, które migało teraz rytmicznie, jak serce utrzymujące przy życiu całą kolumnę. Spisał w notesie numery rejestracyjne aut i imiona ludzi, by nikt nie został zapomniany. Wiedział, że to jeszcze nie koniec. Noc mogła potrwać, ale w tej chwili na drodze między Kupiskami a Łomżą istniało coś rzadkiego. Wspólne ciepło, które nie płonęło z ognia, tylko z obecności. Około piątej rano pierwsze światło dnia przebiło się przez gęste chmury jak matowy cień. Wiatr ucichł, lecz zamarznięte drzewa trzeszczały jak stare kości.
Z oddali rozległ się niski pomruk. Pług próbował torować drogę, ale utknął przed mostem, gdzie zaspy sięgały maski. Kolumna aut podniosła się powoli ze snu. Ludzie wychylali głowy, przecierali szyby, jakby nie wierzyli, że noc naprawdę minęła. Wiktor szedł między samochodami, poprawiając trójkąty i rozdzielając resztki paliwa. Zatrzymał się przy ciężarówce Romana. Kierowca spał z głową opartą o szybę, a jego oddech zostawiał na szkle ślad jak delikatny znak życia. Wiktor zapukał i uśmiechnął się, kiedy Roman otworzył oczy. Jeszcze trochę, powiedział cicho. Za godzinę ruszymy. I pomógł mu poprawić łańcuchy, nasmarował zamek, a potem ustawił auta w zęby, by osłaniały się nawzajem. Ludzie zaczęli współpracować bez słów, jakby przez noc stali się jednym organizmem zbudowanym z oddechów i pary. Gdy pług wreszcie przebił się przez most, ktoś z kierowców zaczął klaskać, a echo poniosło się wzdłuż drogi. Silniki znów zaryczały, ogrzewanie szumiało, dzieci w wanie machały z uśmiechem. Wiktor nie ruszył od razu. Został na końcu, dopilnował, by każdy wjechał na nowo otwartą drogę. Dopiero gdy ostatnie auto zniknęło za zakrętem, wyłączył lampę, spojrzał na horyzont i westchnął. W domu zdjął mokre ubranie, powiesił je przy piecu, zaparzył herbatę i usiadł przy stole. Na kartce zapisał: kupiski, śnieg, dziewięć aut, herbata, paliwo, jeden uśmiech, co wystarczył na noc. Radio mówiło o nieznanym mężczyźnie, który pomagał kierowcom. Wiktor uśmiechnął się pod nosem. Nie trzeba imion, pomyślał. Czasem wystarczy, że ktoś po prostu był. Poranek był jasny, oślepiający po długiej nocy. Śnieg skrzył się jak rozbite szkło, a powietrze pachniało dymem z kominów. Wiktor dopiero co zapalił w piecu, gdy na zewnątrz usłyszał cichy klakson. Spojrzał przez okno i zamarł. Na podwórko wjechało srebrne kombi, za nim ciemny van, a chwilę później ciężarówka Romana. Kiedy silniki zgasły, drzwi otworzyły się niemal równocześnie. Z aut wysypali się ludzie, których widział poprzedniej nocy. Matka z dwójką dzieci, studentka w czerwonym szaliku, para starszych małżonków i Roman, który niósł pod pachą duży worek. Podchodzili z uśmiechami, trochę nieśmiało, jakby bali się, że przeszkadzają. Panie Wiktorze, zawołała kobieta z wana, przywieźliśmy coś dla pana. Wiktor otworzył drzwi, a jego pies, stary kundel Burek, wybiegł, merdając ogonem. Na śniegu postawili torby, chleb, pierogi, słoiki z ogórkami, termosy z herbatą, a obok dwa kanistry z paliwem. Dzieci trzymały kartkę z napisem drukowanymi literami: Dziękujemy, panie Wiktorze.
Weteran stał chwilę w progu, nie wiedząc, co powiedzieć. Nie trzeba było. Zaczął. Trzeba było. Przerwała mu kobieta spokojnym głosem. Bo wczoraj był pan dla nas rodziną. Roman postawił na śniegu skrzynkę z narzędziami. Pana U A Z zasłużył na przegląd, niech służy dalej. Studentka wyjęła z plecaka nowy termos z grawerem. Zawsze pierwszy. Wiktor poczuł, jak coś ściska mu gardło. Zamiast słów tylko skinął głową i otworzył szerzej drzwi. Wchodźcie, herbaty wam zrobię, powiedział w końcu. Ludzie weszli do środka, rozglądając się po skromnej kuchni. W powietrzu unosił się zapach drewna i czosnku. Dzieci usiadły przy stole, a Burek położył się u ich stóp. Po raz pierwszy od dawna w tym domu było gwarno jak dawniej, w czasach, gdy Wiktor miał jeszcze rodzinę. Kuchnia Wiktora wypełniła się parą i śmiechem. Dzieci siedziały przy stole, rysując coś na odwrocie starej gazety, pies chrapał pod ławką, a starsza para kroiła chleb, jakby byli tu od zawsze. Studentka mieszała zupę, a Roman przysiadł przy piecu, zdejmując czapkę i susząc dłonie nad płomieniem. Wiktor nalał wszystkim herbaty, po czym usiadł i przez chwilę tylko patrzył, jak ludzie rozmawiają. Nie byli rodziną, a jednak czuli się tak, jakby nią byli. Opowie pan coś? Zapytało jedno z dzieci. Wiktor uśmiechnął się lekko. Kiedyś dawno temu też była taka zima. W górach. Śnieg sięgał po pas, a my nie mieliśmy światła, tylko jedną lampę. Wtedy nauczyłem się, że najważniejsze to nie przestać się ruszać, nawet jeśli tylko w myślach. Dzieci słuchały z otwartymi buziami, a Roman kiwnął głową. Pan się nie zmienił, cały czas w ruchu. Po jedzeniu kobieta z wana wstała i podała mu małe pudełko. To dla pana. Bo w środku była czapka w kolorach O S P i plakietka z napisem Sąsiedzkie Pogotowie Zimowe. Wiktor. Stary weteran pokręcił głową. Nie jestem w żadnej jednostce. Kobieta uśmiechnęła się. Nie trzeba. Ważne, że pan jest. Zapadła chwila ciszy, ale to nie była niezręczność. Raczej moment, w którym każdy czuł wdzięczność, choć nie potrafił jej ubrać w słowa. Dzieci pierwsze ją przerwały. Pokaże pan uaza? Wszyscy wyszli razem. Silnik zapalił od razu, mrucząc miękko, jakby cieszył się ze spotkania. Roman poprawił pasek klinowy, studentka przetarła reflektory, a emeryci kiwali z uznaniem. Gotowy na kolejną noc, powiedział ktoś. Wiktor skinął głową i spojrzał w dal. Wiedział, że takie noce na pewno wrócą. Tego samego wieczoru wieść o wizycie u Wiktora rozeszła się po wsi szybciej niż echo. Ludzie, którzy dotąd znali go tylko z daleka, zaczęli mówić o nim z ciepłem. Nie jak o bohaterze, ale jak o sąsiedzie, na którego zawsze można liczyć.
Następnego dnia, gdy słońce ledwie przebiło się przez chmury, pod jego domem zatrzymał się traktor z przyczepą. Dwóch rolników przyniosło wiadra z piaskiem i łańcuchy do opon. Przyda się, panie Wiktorze. Jak znowu zawieje, będziemy gotowi, powiedział starszy z nich, zdejmując czapkę. Wiktor chciał odmówić, ale widząc ich zziębnięte twarze, tylko skinął głową i zaprosił do środka na herbatę. Chwilę później przyjechał właściciel sklepu z narzędziami. Przyniósł skrzynkę baterii i nowy radiotelefon. Żeby mieć kontakt, jakby sieć padła, powiedział, stawiając sprzęt na stole. Nie mogę tego przyjąć, próbował zaprotestować Wiktor. Może pan, odparł sprzedawca, klepiąc go po ramieniu. To inwestycja w nas wszystkich. Na tablicy ogłoszeń przy przystanku pojawiła się kartka. Gdy sypie, dzwonimy do Wiktora. Ustawiamy auta, dzielimy paliwo, nie zostawiamy nikogo. Kartka była podpisana przez mieszkańców Kupisk. Niektórzy przynosili koce, inni puszki z kawą. Nikt nie mówił wiele, wszystko działo się naturalnie, jakby ciepło z tamtej nocy nie chciało się rozproszyć. Wieczorem zadzwoniła reporterka z lokalnego radia. Czy może pan opowiedzieć, jak to było? Zapytała. Wiktor uśmiechnął się pod nosem. Niech pani napisze o ludziach, nie o mnie. Ja tylko otworzyłem drzwi. Po rozmowie usiadł w kuchni i spojrzał na błyszczący termos z napisem Zawsze pierwszy. Uśmiechnął się. W końcu zrozumiał, że czasem to nie świat się zmienia. To ludzie zaczynają widzieć siebie nawzajem w ciemności. Następnego ranka Wiktor wstał, zanim słońce przebiło się przez szary horyzont. Z przyzwyczajenia sprawdził stan paliwa w kanistrach, uzupełnił termos i założył grubą kurtkę. Telefon zadzwonił krótko. Roman. Most znów zawiany, pług nie dojechał. Pięć aut stoi, jedno z przyczepką. Wiktor nie potrzebował więcej słów. Jadę, odpowiedział i od razu ruszył. Śnieg był mokry, ciężki, a niebo wyglądało jak zaciągnięta powłoka z popiołu. Na krajówce czekała mała kolumna samochodów. Ludzie rozpoznali pomarańczową lampę i odetchnęli z ulgą. Wiktor wysiadł z uaza i od razu zaczął wydawać krótkie polecenia. Ty, ustaw trójkąty. Ty, dwa litry paliwa na kabinę. Ty, zaparz herbatę w termosie. Ty, dzieci do wana pod koc. Wszyscy ruszyli bez słowa jak dobrze zgrany oddział. Roman ustawił ciężarówkę tak, by zasłaniała od wiatru, a studentka zanotowała, kto ma łańcuchy i gdzie są zapasy. Emeryt z Białegostoku, ten sam, któremu weteran pomógł pierwszej nocy, uczył studentkę wiązać węzeł żołnierski, taki, co się nie rozsupła w mrozie. Tego mnie kiedyś nauczył mój dowódca, powiedział z dumą. Kobieta z wana rozdawała kubki z herbatą, dzieci podawały cukierki, Wiktor patrzył na nich i czuł, że to, co zaczęło się tamtej nocy, nie było przypadkiem. To był ruch serc, nie akcji ratunkowej. Kiedy po dwóch godzinach nadjechał pług, kierowca zatrąbił trzy razy i krzyknął przez okno: „Dobra robota, drużyno!” Ludzie się śmiali, a ktoś zaczął bić brawo. Nikt nie robił zdjęć, nikt nie włączał kamery. Wystarczyły dłonie, które parzyły od ciepła i zapach herbaty z miodem. Wiktor spojrzał na Romana i powiedział cicho: „Teraz już wiem, że tamta noc nie skończyła się rankiem.” Po wszystkim usiedli na skrzynkach przy drodze, a wokół nich śnieg lśnił w blasku popołudniowego słońca. Z nieba powoli opadały pojedyncze płatki, ciężkie i leniwe, jakby chciały zakończyć zimowy taniec. Wiktor wyjął termos, nalał gorącej herbaty i podał kubek Romanowi. Obok usiadła studentka szczelnie owinięta w szalik. „Skąd pan wiedział, że tamtej nocy musi pan wyjechać?” Zapytała nagle. Wiktor spojrzał w dal na rzekę ukrytą pod warstwą lodu. „Nie wiedziałem”, odpowiedział spokojnie. „Po prostu kiedyś, dawno temu ktoś wyjechał po mnie. I to uratowało mi życie.” Roman pokiwał głową i położył dłoń na jego ramieniu. „To dlatego pan zawsze jest pierwszy?” Zapytał pół żartem. „Nie jestem pierwszy”, odparł Wiktor. „Jestem po prostu gotowy.” W ciszy, która zapadła, było coś ciepłego, niemal uroczystego. Dzieci z wana bawiły się kawałkami lodu, pies biegał wokół nich, a emeryci rozmawiali z kierowcą pługu o dawnych zimach, kiedy śnieg sięgał po pas, ale ludzie byli sobie bliżsi. Kiedy herbaty zabrakło, studentka zaproponowała, by raz w tygodniu organizować krótkie spotkania, coś jak próba alarmowa. Niech każdy wie, co robić, zanim przyjdzie burza, powiedziała. Roman przytaknął. Bez wielkich słów, po prostu plan. Wiktor uśmiechnął się. Czuł, że to, co zaczęło się z jednej decyzji, z jednego jadę, urosło do czegoś, co przetrwa. Kiedy wracali, słońce zniżało się, a śnieg błyszczał jak tafla szkła. Wiktor zatrzymał uaza na wzgórzu i spojrzał w lustro wsteczne. Zobaczył ludzi, których los złączył w jedną zimową historię. Pomyślał wtedy, oddali mi coś, co najtrudniej oddać, uwagę, a ja oddałem im spokój. Ruszył powoli w dół drogi, a pomarańczowe światło na dachu migało jeszcze długo, zanim zniknął za zakrętem. Po południu, kiedy Wiktor wrócił do domu, czekała na niego niespodzianka. Listonosz zostawił kopertę pożółkłą od mrozu, bez nadawcy. Na stole obok herbaty i mapy rozciął ją ostrożnie nożem. W środku znalazł banknot i krótką wiadomość: za paliwo dla kogoś, kogo nie znam. Ktoś kiedyś zapłacił za mnie. Nie było podpisu, tylko mały odcisk palca na rogu kartki, jak pieczęć wdzięczności. Wiktor odłożył list, wstał, zapalił światło i na chwilę po prostu stał, patrząc na płomień świecy.
Wiedział, że ta historia krąży dalej, poza jego zasięgiem, ale czuł w sercu ciepło. Nie to fizyczne, lecz takie, które zostaje w człowieku, gdy wie, że zrobił coś właściwego. Radio grało cicho w tle. Prezenter mówił o zimie, o kolejnych opadach i o anonimowym bohaterze z Łomży, który pomógł ludziom na drodze. Niech każdy pamięta, mówił głos z głośnika, że odwaga to czasem po prostu ruszyć, gdy inni stoją. Wiktor uśmiechnął się, ale nie czuł się bohaterem. Bohaterowie są w książkach, a on miał ręce popękane od mrozu i plecy, które bolały od łopaty. Był zwyczajnym człowiekiem, który pewnej nocy nie potrafił usiedzieć w cieple. Wieczorem przyszedł Roman. Wniósł dwa kubki i świeży chleb. Usiadł naprzeciwko, dmuchając w dłonie. Wiesz, Wiktor, zaczął. Jak człowiek raz zobaczy, że może coś zrobić, to już nie potrafi siedzieć bezczynnie. Weteran spojrzał na niego z uśmiechem. To choroba dobra, odpowiedział. Pili herbatę w milczeniu, słuchając, jak wiatr śpiewa w kominie. Na zewnątrz, za oknem, śnieg padał znów, ale teraz wyglądał inaczej. Nie groźnie, lecz spokojnie, jakby przypominał, że każda burza w końcu mija. Zima jednak nie skończyła się tamtej nocy. Przychodziła jeszcze kilka razy jak gość, który nie potrafi się pożegnać. Śnieg znów zasypywał drogi, ale ludzie byli już przygotowani. Na mostach leżały worki z piaskiem, pod sklepem wisiała kartka z numerami telefonów, a skrzynka sąsiedzkiego pogotowia zimowego stała się codziennym punktem spotkań. Ktoś zostawiał tam świeczki, ktoś inny batony albo paczkę rękawiczek. Wiktor czuł, że coś się zmieniło. Nie tylko w nim, ale w całej wsi. Każda śnieżyca była teraz mniej straszna, bo miała imiona i twarze. Ludzie dzwonili do siebie, zanim zdążyli zamarznąć w obawie. Rolnicy ustawiali traktory na skrzyżowaniach, kierowcy wymieniali się łańcuchami, a studentka prowadziła małą grupę internetową, w której wpisy były krótkie i konkretne. Most drożny. Paliwo dostępne. Ktoś potrzebuje ciepłej herbaty? Wiktor jeździł, gdy trzeba, ale coraz częściej mógł zostać w domu, bo inni już jechali pierwsi. Czasem tylko odbierał krótkie wiadomości. Mamy to. To wystarczało. Wiedział, że jego lampa na dachu zapaliła inne lampy, które już nie zgasną. Pewnego wieczoru, kiedy śnieg znów sypał drobnymi iskrami, usiadł w fotelu i spojrzał na stary mundur wiszący w kącie. Nie wkładał go od lat. Dziś miał inny, roboczą kurtkę z odblaskowym paskiem i łatą na łokciu. Ten nowy mundur pachniał dymem, herbatą i ropą. Pachniał życiem. W radiu znów wspomniano jego imię, ale tym razem mówił inny głos. Młody, energiczny. Tu Roman, kierowca z Kupisk. Wczoraj to my pomagaliśmy. To działa, bo nauczył nas tego jeden człowiek.
Wiktor przyciszył radio, zamknął oczy i wyszeptał. Nie jeden, Roman, wszyscy. Wieczór był spokojny, ale w powietrzu czuło się coś więcej niż ciszę. Czuło się oczekiwanie. Niebo zasnuło się mleczną mgłą, a śnieg błyszczał w świetle księżyca jak rozsypany popiół. Wiktor siedział przy stole i przeglądał notatnik, w którym zapisywał imiona, numery i małe wspomnienia z tamtej nocy. Każda linijka miała zapach herbaty, ropy, potu, dymu. Przewracając kartki, uśmiechnął się, bo czuł, że to nie były notatki o przeszłości, lecz o wspólnocie, która wciąż rosła. Nagle ktoś zapukał. Trzy krótkie i jedno długie uderzenie, jak dawny kod wojskowy. Wiktor otworzył drzwi, a w progu stali młody mężczyzna i jego rodzice. Poznał ich od razu. To ten chłopak z kombi, któremu pomógł jako pierwszemu. Teraz trzymali w rękach mały pakunek owinięty w papier. Chcieliśmy tylko podziękować, powiedział ojciec. Dzięki panu nasz syn zdążył wtedy po matkę. Wróciła do domu bezpiecznie. Wiktor odsunął się, zapraszając ich do środka. Usiedli przy stole, a matka nalała herbaty, jakby to był ich dom. Mężczyzna wyjął z kieszeni małą latarkę, starannie wypolerowaną, z wygrawerowanym napisem „Światło w nocy”. Żeby nigdy nie zgasło, powiedział. Wiktor dotknął metalu i skinął głową. Nie zgaśnie, dopóki są tacy ludzie jak wy. Rozmawiali długo. O życiu, o wojnie, o tym, że wdzięczność jest jak ogień. Jeśli się nią dzielisz, nie gaśnie, tylko płonie mocniej. Kiedy wyszli, Wiktor długo patrzył za nimi. W świetle latarki zobaczył swoje odbicie w szybie. Zmęczone, ale pogodne. W tej twarzy widział wszystko, co przeżył i wszystko, co zostało mu dane. Pomyślał, że wreszcie rozumie, po co tamtej nocy ruszył. Nie po to, by ratować. Po to, by przypomnieć ludziom, że są razem. I że samotność, choć cicha, zawsze ustępuje krokom kogoś, kto przyjdzie z herbatą i ciepłym słowem. Tego wieczoru położył latarkę na półce obok termosu i kompasu. W domu pachniało piecem, a z radia cicho sączyła się muzyka. Stary walc, który znał z młodości. Zamknął oczy i po raz pierwszy od dawna poczuł nie tylko spokój, ale i dumę. Nie z siebie, lecz z tego, że ludzie nauczyli się na nowo patrzeć sobie w oczy. Odwilż przyszła powoli, jak przebudzenie. Śnieg zsuwał się z dachów miękkimi językami, a drogi błyszczały jak mokre szkło. Wiktor obudził się wcześnie, zaparzył herbatę, dodał dwie łyżeczki cukru i wlał ją do termosu. Mimo że pogoda się poprawiła, jego dłonie wciąż pamiętały chłód tamtej nocy, a serce ciepło, które wtedy się narodziło. Wyszedł przed dom, spojrzał w stronę horyzontu i ruszył powoli drogą do mostu. Most wyglądał inaczej niż zimą.
Śnieg ustąpił, a spod lodu wystawała woda, płynąca spokojnie, niosąca małe kawałki lodu jak wspomnienia. Na barierce wisiała kartka przybita gwoździem przez kogoś z wioski. Dziękujemy, że jesteś. Wiktor zdjął czapkę, czytając te słowa, jakby oddawał hołd czemuś większemu od siebie. Stał chwilę, czując zapach mokrego powietrza i słysząc delikatny szum rzeki. Pomyślał o wszystkich, których spotkał. O Romanie, studentce, matce z dziećmi, o tych, którzy przynieśli paliwo, chleb i dobre słowo. Każdy z nich stał się częścią czegoś, czego nie da się zbudować rękami. Mostu z serc. Wiktor wiedział, że nie będzie już wracał do wojennych wspomnień. Tamte obrazy ustąpiły miejsca nowym, ludziom w pomarańczowych kamizelkach, herbacie parującej w dłoniach, dzieciom rysującym uaza z napisem Światło w nocy. Kiedy wrócił do domu, spojrzał na lodówkę, gdzie rysunek wciąż wisiał. Obok stała latarka z grawerem i stary kompas. Światło wpadało przez okno, odbijało się w metalu i zalewało kuchnię złotym blaskiem. Wiktor usiadł przy stole, nalał herbaty z termosu i podniósł kubek. Za tych, którzy wracają, powiedział półgłosem. Po chwili dodał, i za tych, którzy ruszają po innych. Zamknął oczy, czując spokój, który nie był snem, lecz spełnieniem. Wiedział, że każda zima kiedyś wróci, ale teraz nie bał się jej. Bo gdzieś w ciemności zawsze znajdzie się ktoś z termos, kocem i pomarańczową lampą. Ktoś, kto przypomni, że dobro nie krzyczy, tylko świeci. Na koniec Wiktor wyszedł na ganek, spojrzał w niebo i uśmiechnął się. Niech śnieg pada, powiedział cicho. Teraz już wiem, że nigdy nie będzie mnie sam. Pomarańczowe światło w uazie zamigotało ostatni raz, jak serce, które bije spokojnie, pewne, że jego rytm usłyszał świat. Dziękujemy za wysłuchanie tej historii. Napiszcie w komentarzach, skąd oglądacie i zasubskrybujcie kanał, by pamiętać, że nawet w najciemniejszą noc można być dla kogoś światłem.